Siema, zaczynamy grę BloodRayne. Nie, easy polecimy, bo będzie ich dużo takich do zabijania, sami zaraz zobaczycie.
Did you get the file?
In my hands.
Our sources tell us that all of these targets are in one place right now. A huge sub-bay and mining facility on the coast of Argentina. We heard rumors the Nazis are closing in on a lost relic with immense powers. We need more information. We're sending you to South America. Find out what you can about this relic and report back to us.
How do I contact you?
Use the Nazis' communication center.
Understood.
One more thing.
Understood.
The Nazis have organized a special task force called the G G G.
Prawie jak G I Joe, co? Nie powiem wam tak, ta gra chyba jest z dwa tysiące drugiego roku, z tego co mi się wydaje, albo nawet wcześniej.
G was established to experiment in the occult.
I przede wszystkim polega na zabijaniu nazistów. Jak wiecie, jest rok trzydziesty dziewiąty.
Their leader and founder is Jurgen Wolf. The file you have lists many G G G officers and their S S conspirators, including Jurgen Wolf.
Hmm, albo nie wiecie, bo to dopiero będzie. Mamy zabić wszystkich z listy.
You are to eliminate all of these targets to prevent further supernatural ambitions.
<clears throat> Najpierw mamy sobie zabić kogoś, kto wygląda jak Piotr Adamczyk. Zaraz sami się przekonacie.
But be careful. Members of the G G G have been experimentally enhanced and are particularly dangerous.
Bo coś mi się ścinało, nie mogłem nagrywać i tak dalej, to musiałem tę misję dwa, trzy razy odpalić tak naprawdę.
And Rain, watch yourself.
Więc już zaczynamy. Widzicie. Gdzieś tam w Argentynie, trzydziesty ósmy rok.
It's built right into the mountain. Hard to tell how big the place really is.
To zaczynamy.
And there's my invitation.
Starczy tego. Tego też. Huh. Jak mówiłem, będzie krwawo, więc film powinien być dla osiemnaście plus.
Oh, you kinda like me, don't you?
Właśnie, o tym mówiłem, że wygląda jak Adamczyk, prawda? Tylko brakuje mu tego zarostu takiego blond. S S mana się boi.
Te czerwone trzeba sobie wyłączać. Matrix to przy niej to jest dzieciniada, co? Super. Co my tutaj dostaliśmy ładne bronie.
Quiet, baby. What will the neighbors think?
Mówiłem, że krwawo będzie. Bardzo krwawo. A jak ja mówię, że będzie krwawo, to będzie krwawo. Dobra, gdzie my mamy iść?
Did I ever tell you about my uncle?
Pierwszy. Stary dziad. I kto nie lubi takiej rzezi, co? Chyba mu odciąłem rękę. Jakiś Brown właśnie zdechł. Chodź tu, chodź tu. Chyba nie mam cela jednak. Albo to oni. Mam nadzieję, że oni. Hmm. To to ja lubię. <clears throat> Szukamy dalej. Trzeba zejść do... No włącz alarm ktoś. Dobra. Co, jak tu nie mogę? Mogę.
Don't save, potem zapiszemy sobie. Jak będą nas chcieli zabić, to się poratujemy, widzicie? Dobra, trzeba się ratować. Oto dziadyka, który to taki mądry? Granatem. To można by rozwalać, wiecie, mieć jakieś... Hmm. Hmm. Dobra, przecież no tyle dostał razy i żyje, kurczę. Dobra, tu trzeba ich wyrżnąć w prostszy sposób. Jeszcze mi alarm włączyłeś. O Jezu, jakąś lipną broń mam. A. Aha, tych nie mogę rozwalić. No nie wierzę, to jest... Co to jest? Trumna jakaś? Chwila, bo coś mi tu dzwoni. Okej, to lecimy teraz dalej. Mm, coś fajnego w tej grze? Że skaczemy tam, gdzie chcemy. <clears throat> um, tam musimy iść. Jak mówiłem, dosyć krwawa gierka. Chociaż tutaj to jeszcze nie jest tak ładnie pokazane, ale spokojnie będzie. O, musimy tam się dostać.
Can't leave yet.
Tam byłem.
To jest gra dla osób, które nie lubią czytać. Czemu? Można ponaparzać regały z książkami. Myślę, że tą misję wykonam i to będzie pierwsza część z głowy. Szkoda, że nie można, wiecie, jeszcze wchodzić w takich rzeczy jak wchodzenie gdzieś tam wysoko. Ale to jest dopiero jedynka, więc spokojnie. O, super, mam. To już jestem na dobrym poziomie. Dobra. Gdzie on? No, rzucił granata, no już po prostu... Zabił mnie, czy nie zabił? Aha, dobrze, dobrze. Ajajajajajajajajaj. Ciambo. Dobra, potrzebne mi żarcie. I lecimy. Przepraszam, w Battlefieldzie macie coś takiego? To jest pytanie retoryczne oczywiście. Bo wiem, że w Battlefieldzie to możecie nie mieć takiej zabawy i gracie tylko facetami, a tutaj zobaczcie. To już wiem, gdzie muszę dojść. Wyeliminuj oficera. Spoko. Ta, jasne, windy by nikt nie strzegł, co? Prysznic. Pianino chyba. Nie, biurko. Tak naprawdę dostał sześć kulek. A, tu byłem chyba już. Coś podobnego pamiętam. No jak te drzwi już trzeci raz wszedłem. To tu powinno być. Tu źle poszedłem. Dzień dobry.
Jak jestem bicz, to ty żryj glebę. Cia, kotel, major. Co ty masz w ręku? No, myślałem, że też granata. Żebym cię chyba normalnie wyśmiał. Jeszcze wyżej? Pamiętacie, gdzie były schody jakieś?
Quiet, baby. What will the neighbors think?
Mm, mówiłem, że krwawa laska. Te, przy niej te nasze, co mają, wiecie, trzy dni krwawe, to ta jest po prostu... Auć. Dobra. Moi mili, chciałbym pokazać wam przód BloodRayne, ale chyba nie wiem, czy się da nawet. Dlatego też kończę się z wami i żegnam w tym oto miejscu. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło, bo to będzie koniec pierwszego odcinka. Trzymajcie się ciepło, pa pa.